Witam Was w kolejnym odcinku serii podcastów Talks for Life, gdzie specjaliści z Fizjo4life opowiadają Wam o szeroko pojętym zdrowiu, treningu i rehabilitacji. A dzisiaj razem z
Hubertem Kowalewskim.
Piotrem Nadulskim.
porozmawiamy sobie o czymś takim jak kręgozmyk, czyli zsunięciem się jednego kręgu z drugiego do przodu tak naprawdę, bo wtedy mamy kręgozmyk. Ten kręgozmyk ma specyficzne objawy. Najczęściej ludzie mówią, że boli ich jednopunktowo, boli ich podczas długiego stania i długiego chodzenia.
Dokładnie tak. Często jeszcze możemy zauważyć, że ten ból występuje w wyproście, w dużym wyproście, czyli na przykład kiedy stoimy i chcemy spojrzeć do góry na sufit lub kiedy leżymy na brzuchu i chcemy zrobić taką foczkę, czyli na przykład chcemy pracować na komputerze leżąc na brzuchu. Zazwyczaj ten ból, zazwyczaj kręgozmyk objawia się właśnie w tej pozycji wyprostnej.
Tak, kolejną rzeczą, to już przy poważniejszych stanach, jeżeli chodzi o kręgozmyk, możemy doświadczać bólu promieniującego lub drętwienia obu kończyn, co jest charakterystyczne, kończyn dolnych właśnie i ich mocno, mocno charakterystyczne jest to, że to będą obie kończyny.
No i też często ludzie mówią, że właśnie boli ich podczas spania, boli ich podczas spania szczególnie na brzuchu i tak jak też niektórzy sobie podciągają nogę do góry, tak jakby w taką żabkę, to również jest ten temat, gdzie może nas ten kręgozmyk boleć i te wszystkie rzeczy, jeżeli u was występują, to można powiedzieć, że macie jakby podejrzenie tego ustawienia kręgosłupa.
No i kolejną rzeczą jest taka, że możemy to hasło przeczytać w wyniku rezonansu lub zdjęcia rentgenowskiego. Często, tak jak ustaliliśmy, ten ból może wynikać właśnie z kręgozmyku, jednak często zobaczymy, że na naszym rezonansie widzimy hasło kręgozmyk, a nie mamy takich objawów. I ten kręgozmyk może objawiać się w bardzo różny sposób, zależny od tego, jak bardzo głęboki jest ten kręgozmyk. Jeżeli jest to bardzo mały, funkcjonalny kręgozmyk, będziemy to odczuwać rzadko, raczej sporadycznie. Jeżeli jest to faktycznie poważne uszkodzenie, wtedy to będziemy już mieli zdecydowanie więcej objawów.
Tak, tutaj podążając za Hubertem, możemy wyróżniać w zależności jakby od literatury powiedzmy 4 stopnie kręgozmyku. I tutaj też podam konkretne wartości, bo myślę, że łatwiej troszeczkę będzie sobie to wyobrażać. Około powiedzmy 25% zsunięcia kręgu, 50, 75 i więcej. I tutaj pierwsze dwa stopnie mogą być w ogóle bezobjawowe, tak? Czyli też znowu badanie obrazowe kręgozmyk może nam pokazać, być może w ogóle badanie obrazowe było robione w zupełnie innym celu, a ten kręgozmyk nam tam wyjdzie. To też nie musimy się tym przejmować, bo pierwsze dwa stopnie mogą być całkowicie bezobjawowe.
To powiem wam tak szczerze, że takiego jeszcze kręgozmyku 25 czy 50% zsunięcia się kręgu nie widziałem. Przeważnie ludzie przychodzą z takim 5-7% to w ogóle jest już dużo.
I wtedy rzeczywiście to nasze leczenie zachowawcze, bezoperacyjne na poziomie ćwiczeń, na poziomie rehabilitacji i gdzieś próby stabilizacji jakby mięśniowo-powięziowej, jakby ustawienia dysbalansu mięśniowo-powięziowego takiego, żeby ten kręgozmyk, tak jak Hubert powiedział, funkcjonalny, czy taki, który zależy od tego, jak się ruszaliśmy, jak żyliśmy, co robiliśmy, spokojnie mógł funkcjonować i jakby normalnie żyć bez objawów, o których mówiliśmy wcześniej.
Tak, i teraz możemy sobie już zacząć rozmowę trochę na temat tego, jak w ogóle to się może wydarzyć w naszym życiu, że mamy kręgozmyk. Zazwyczaj jest to po prostu przez cały czas powtarzaną jedną pozycję lub cały czas powtarzaną ten sam ruch. Może też wynikać z takich predyspozycji, biologicznych, czyli takich, że po prostu będziemy mieli wiotkość więzadeł, będziemy trochę hipermobilni i te więzadła będą się łatwiej rozciągały. Takie osoby znacznie częściej mają niestabilność kręgów, czyli tak zwany kręgozmyk.
Też taką sytuacją może być to, że wasza kość krzyżowa, czyli inaczej tak potocznie krzyż, ma bardziej poziome ustawienie i wtedy ten kręgozmyk może występować po prostu częściej, albo jego jakby możliwość jego wydarzenia się jest po prostu bardziej prawdopodobna. No i też takim najczęstszym tutaj przyczyną naszego jakby kręgozmyku może być to, że mieliśmy jakiś wypadek komunikacyjny albo jakiś upadek z drabiny i nagłe wygięcie się kręgosłupa albo nagły ruch, nazwijmy to translacji, czyli przemieszczenia się względem siebie dwóch kości nastąpił. I tu też ważne, jak już nastąpi ten ruch raz, to nasze więzadło nie ma zdolności takich mocnych, kurczliwych i raczej ten kręgozmyk będzie już z nami i raczej tego się nie da już cofnąć bezoperacyjnie.
Tutaj co do jeszcze przyczyn, sport również jakiś kontaktowy i rozumiem tutaj przez sport kontaktowy nawet piłkę nożną i tam zderzenia, czy sport w ogóle jak rugby, futbol amerykański, to są częste jakby aktywności, gdzie ten kręgozmyk może wystąpić i właśnie później już po odniesieniu takiego urazu no należy dobrze zdiagnozować, dobrze przeprowadzić wywiad, żeby ustalić po prostu, czy pracujemy zachowawczo, bo jak najbardziej można bardzo dużo dobrych rzeczy zrobić, jeżeli chodzi o objawowy kręgozmyk zachowawczo, czyli unikając po prostu leczenia operacyjnego, czy może jednak właśnie zabieg lub przynajmniej konsultacja z neurochirurgiem będzie wskazana.
Dokładnie tak. Warto też zaznaczyć, że kręgozmyk nie musi być tylko w odcinku lędźwiowym. Bardzo często kręgozmyki występują również w odcinku szyjnym, a jeszcze częściej istnieje korelacja pomiędzy występowaniem w jednym miejscu i w drugim.
Jeżeli mamy w wyniku rezonansu hasło kręgozmyk w odcinku lędźwiowym, bardzo prawdopodobne, że już teraz albo w przyszłości będziemy mieć to hasło również w odcinku szyjnym. Znowu nie oznacza to końca naszego życia i operacji. Musimy po prostu zastanowić się, co jest przyczyną, dlaczego tak się dzieje, wyeliminować te przyczyny i wprowadzić odpowiednią terapię, leczenie. I będzie to leczenie zazwyczaj polegające na początku na zniesieniu bólu, następnie na ustabilizowaniu kręgów, które po prostu zbyt chętnie i wyskakują, nie wyskakują, wysuwają się, przenoszą się do przodu.
I tak samo jakby odwrotnie, jakby to nie ma znaczenia, który kręgozmyk był pierwszy, szyjny czy lędźwiowy, jakby oba mogą generować ten drugi w drugim miejscu, jest to dość naturalne i taka trochę autoadaptacja się naszego organizmu, taka kompensacja, która ma ułatwić jakby funkcjonowanie i jakby balans ciężaru naszego ciała, więc ale dla nas tak naprawdę nie jest to do końca dobre i fizjologiczne i może nas później mocno ograniczać względem naszej jakby ruchomości naszego kręgosłupa.
Tak, tutaj jeszcze właśnie jakby osoby z kręgozmykiem. Było w ogóle wspomniane, że kręgozmyk może wiązać się też z długim przebywaniem w określonych, nawykowym przebywaniem w określonych pozycjach lub określone pozycje mogą być objawem tego kręgozmyku i tu mam na myśli pogłębienie lordozy lędźwiowej również z pogłębieniem przodopochylenia miednicy i to jest dosyć istotna kwestia już właśnie w procesie rehabilitacji, bo tutaj ta postawa faktycznie może mieć wpływ na podrażnianie, pogłębianie problemu. I kolejną rzeczą jest po prostu znalezienie odpowiedniego balansu i właśnie w treningu i wzmocnienie poszczególnych grup mięśniowych, żeby po prostu wrócić do jak największej sprawności i umożliwienia uprawiania jak największej ilości dyscyplin po prostu sportowych.
Tak jak Piotrek mówi, właśnie dobrze dobrany trening będzie kluczowy w leczeniu kręgozmyku. Ważne jest też, że nie będą to byle jakie ćwiczenia, zazwyczaj są to bardzo specyficzne ćwiczenia. Często nie są to brzuszki, a powinniśmy wzmocnić kręgosłup, powinniśmy wzmocnić brzuch, tak zwany core, ale powinny często właśnie tutaj jest kluczowa rola trenerów, fizjoterapeutów, aby naprawdę zwrócić uwagę na małe mankamenty w czasie wykonywania tych ćwiczeń, bo możemy robić dobre ćwiczenie, ale wykonywać je w sposób, który będzie jeszcze bardziej pogłębiał tę wadę. Kolejną rzeczą, na którą musimy zwrócić uwagę, będzie nasz styl życia, czyli rehabilitacja, trening to jest jedno, natomiast nawyki, które mamy w ciągu dnia, są tak naprawdę kluczowe, bo to one spowodowały tę sytuację na samym początku, czyli warto zwrócić uwagę, tak jak Michał wspomniał, o pozycję spania. Raczej unikamy pozycji bólowych, czyli leżenia na brzuchu, podciągania nogi do góry, przebywania cały czas w tej samej pozycji, na przykład stania i zwieszania się na swoich więzadłach, takiego wywijania się.
Kraczego kuperka po prostu takiej pozycji.
Tak.
Tak jest. Często na przykład przy zmywaniu naczyń możemy być tacy zwieszeni, pochyleni, jeżeli robimy to naprawdę często, bo dużo jemy, to warto na przykład oprzeć głowę o szafkę z przodu, żeby odciążyć troszeczkę ten kręgosłup, a potem budować świadomość i stabilność taką świadomą naszego ciała.
Często też w korekcji jakby na poziomie treningowym ustawiamy ten kręgosłup jakby trochę, nazwijmy to, dalej w złych, przeciwnych ustawieniach, w antywadzie, po to, żeby właśnie nasz kręgosłup mógł trochę odpocząć, trochę jakby nauczyć się innego stania, żeby potem człowiekowi było łatwiej się skorygować, żeby łatwiej się mógł nauczyć tej lepszej dla niego pozycji, która nie będzie powodowała dla niego bólu.
W antywadzie. Tak, bo tak jak tutaj wspominałem wcześniej i Michał kontynuował, właśnie charakterystyczne dla kręgozmyku jest pogłębienie lordozy i w treningu w tym wypadku możemy chcieć właśnie wchodzić w wypłaszczanie lordozy, w takie wręcz większe tyłopochylenie miednicy, po to, żeby zbudować osobie właśnie cierpiącej na tą przypadłość sporą taką świadomość i żeby trening właśnie przekładał się po prostu na czynności życia codziennego, tak, bo dużo nam to nie da, jeżeli na treningu zrobimy wszystko super, a poza nim będzie jak było. No to nie, właśnie rehabilitacja, główna część rehabilitacji odbywa się poza salą treningową czy poza gabinetem.
Jak widzicie, tych kręgozmyków trochę jest i objawów z nich mogą być oczywiście różne, więc tutaj znowu diagnostyka jest najważniejsza i jakby to, co opowiecie swojemu fizjoterapeucie albo trenerowi, będzie miało kluczowe znaczenie do tego, jakie postępowanie z wami będzie przeprowadzał. Myślę, że ten kręgozmyk to też taka dla nas trochę otchłań terapii i dużo, dużo rzeczy różnych tam się może wydawać, więc też nie diagnozujcie się sami, udacie się do specjalisty, a takimi specjalistami mogą być
Hubert Kowalewski.
Piotr Nadulski.
albo ja, Michał Dachowski, a więc zapraszam Was serdecznie też do innych podcastów z serii Talks for Life na platformach typu iTunes, Spotify albo na naszej stronie www.fizjo4life.pl. Zachęcam i pozdrawiam.